Ja rozumiem, że pan Mateusz Morawiecki ogłasza jakąś kolejną inwestycję. Pokazywali go we wszystkich mediach, jak to Saudyjczycy tam będą inwestowali i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, jeszcze się na tym przejedziemy, zobaczycie, jeszcze się na tym przejedziemy. Będzie to nas bardzo drogo kosztowało, ale po nas choćby i potop, co tam Mateusza Morawieckiego to boli. Ja chciałem zaprzeczyć temu, co pan Mateusz Morawiecki nam tu opowiada o rozkwicie ekonomicznym. Na przykład taką informacją z Wrocławia: Volvo Autobusy zamyka swoją wrocławską fabrykę. Pracę straci około tysiąc pięćset osób. No i co? No i gdzie ten rozwój jest, panie Morawiecki? E, zapowiadaliśmy, że tak będzie. Wysokie ceny energii spowodują, że te korporacje, te firmy, które tu się w Polsce ulokowały, będą się stąd wyprowadzać. A nie mówiliśmy, panie Morawiecki, a nie mówiliśmy. Już kilka firm się zamknęło. To są, proszę państwa, duzi pracodawcy, oni dają poważne zatrudnienie, no i tak po prostu tysiąc pięćset osób. I gdzie będzie ta produkcja się odbywała? No tam, gdzie jest tańsza siła robocza, tam, gdzie jest tańsza energia przede wszystkim, bo to nie, mu, nie, nie musi być tania siła robocza. Proszę Państwa, my możemy tutaj wszyscy nieźle zarabiać, jak będziemy mieli tanią energię. Więc sprawdza się nasza przepowiednia, a nie y, wróżby y, pana Mateusza Morawieckiego.